Kiszonki są naprawdę zdrowe. To naturalne probiotyki wspierające pracę układu pokarmowego i zachowanie prawidłowej mikroflory jelitowej. Wspomagają perystaltykę jelit, a drobnoustroje kwasu mlekowego dodatkowo poprawiają trawienie i wchłanianie składników odżywczych.
Kiszonki. Te sprawdziły się w codziennym dniu najlepiej. Biała kapusta i marchewka. Buraczek czerwony i rdestowiec japoński, który o dziwo wyparł nawet mojego ulubionego ogórka. Ale jem ogórki, tu były ogórki, już zjadłam. I tutaj podam taką ciekawostkę. Ciekawostkę. To jest woda z ogórków, jedna trzecia lub w połowie i uzupełniam dobrą wodą. I to jest taka woda alkaiczna. Bardzo dobrze działa na organizm. Spróbuj, jak, jak się czujesz po tym. My po prostu się zakochaliśmy w tej wodzie i pijemy obydwoje z partnerem bardzo chętnie. Jeśli chodzi o buraczka czerwonego, to oczywiście ten wspaniały sok. To taki drink, czy powiedzmy kieliszeczek zamiast alkoholu. Świetny napój, który cię uszczęśliwi. Znalazłam też nowe warzywo. To są pączki kwiatowe. To są pączki yy, czosnku niedźwiedziego, które całkiem ciekawie smakują kiszone. Spróbuję ukisić same pączki, a w tym roku ukisiłam je razem z rdestowcem.
Tych pięć warzyw warto naprawdę ukisić, bo smakują bardzo dobrze. To jest czerwona kapusta, biała, buraczek, marchewka i rzepy. Tych warzyw jest o, oczywiście o wiele więcej, ogórki, jabłka, wszystkie kapustne. Po prostu trzeba sobie wybrać te, które Ci smakują. Kroimy je w takie grubsze paski, aby były łatwe do chrupania. Oczywiście bez soli, czosnku i kopru nie będzie dobrej kiszonki. Sól dobrej jakości, niejodowana, czosnek, koper suchy. Ja suszę, większą ilość przechowuję w torbach lnianych. Przygotowana woda, dwie płaskie łyżki soli na litr.
Słoik używam ten, ciągle ten sam. Dobrze myjemy i możemy wyparzyć go przygotowaną wodą. Najważniejsze, aby słoik pachniał kiszonką, nie zgnilizną. Czosnek i koper układam na wierzchu. Zalewamy zalewą solną. Dobrze, jak jest lekko ciepła, wtedy bakterie zaczynają od razu pracować. Warzywa muszą być zakryte wodą. Po trzech dniach kiszonka jest gotowa do chrupania.
Cieniutko szatkując białą kapustę, możemy ją ukisić i go używać do potraw gotowanych. Buraczek czerwony lepiej ukisić osobno, ma swój zdecydowany smak i ten sok z buraczka wtedy bardzo dobrze smakuje, a przy okazji możemy ugotować barszcz czerwony. Ogórek kiszony do nadziewania, do sałatek. Jest wiele różnych pomysłów. Ogórek kiszony to była moja pierwsza kiszonka i zamiast tortów chciałam jeść na przyjęciach ogórki kiszone. Nic dziwnego, już wtedy wiedziałam, co jest naprawdę dobre. Jeśli interesuje Cię ten temat, znajdziesz mnie na YouTube Elisabeth Gawin, a rozdział odżywiania najszybciej na playliście. Zapraszam.